Witam Was serdecznie. Dzisiaj chcę, abyście zobaczyli materiał bardzo ważny, materiał porucznika rezerwy Szymona Fijała. Dlaczego to ważne? Ponieważ mamy sytuację bardzo napiętą i myślę, że taki przekaz właśnie od żołnierzy, od wszystkich ludzi związanych ze służbą mundurową jest teraz bardzo kluczowy. Porucznik Szymon Fijał nagrał materiał, w którym dzieli się pewną wiadomością od kolegi rezerwisty. Jest to wiadomość sprzed wielu lat, ale która naprawdę daje nam aktualnie bardzo mocny przekaz. Zapraszam. I widzimy się na kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Mój osobisty przekaz do moich kolegów w rezerwie. Tak właśnie. W rezerwie są koledzy. Moją główną motywacją wstąpienia do służby wojskowej było poznanie ludzi oddanych wyższym wartościom, którzy realizują działania dla dobra ojczyzny. Jak na ironię, cel ten dopiero zaczynam osiągać po zwolnieniu mnie z zawodowej służby wojskowej. Pozdrawiam serdecznie moich kolegów rezerwistów, szczególnie tych, których spotkałem na ćwiczeniach rezerwy. I chciałem odczytać jeden przekaz, jedną wiadomość od kolegi rezerwisty, który idealnie pasuje do dzisiejszych czasów. Jest to przekaz, kiedy jeszcze pamiętano istotę służby wojskowej. Pamiętano, że żołnierze są powołani do obrony narodu, są jego zbrojnym ramieniem. I z czasów, kiedy przyzwoitość była po prostu chlubą. Cytuję. Witam, panie poruczniku. Pewnie tekstów, że robi pan świetną robotę, otrzymuje pan bardzo wiele. Nie lubię powtarzać i powielać stereotypów. Powiem tylko tyle, że wszyscy powinniśmy coś robić, przeciwstawiając się systemowi. To byłaby najlepsza pomoc. Pohukiwanie zza cudzych pleców to nie pomoc. Tym bardziej, że robiąc coś, robimy dla siebie, dla najbliższych i ogółu. Nie myślałem, że dożyję czasów, w których zło podniesie tak wysoko łeb.
Ja czytam, co inni mają do powiedzenia. Uczę się od innych tego, co moim zdaniem właściwe i dobre, nie tylko dla mnie. Ale to, czego się nauczę, staram się zaszczepić innym. Może to niewiele, ale rewolucja nie zaczyna się od wymachiwania pięścią, a od podnoszenia u siebie i innych świadomości. Zaczyna się w głowie, a może w sercu. Więc trzeba siać ziarno teraz, aby zdążyło wzejść, zanim będzie za późno. Byłem 32 lata temu w wojsku, w Gdańsku, w Wrzeszczu, gdy ogłoszono stan wojenny. Dużo rozmawialiśmy, co zrobimy, gdy każą nam strzelać do ludzi. Taki scenariusz był raczej nieprawdopodobny. Ale ja nie o tym chciałem powiedzieć. Gdy ogłoszono alarm, a na plutonie pojawiła się kadra, porucznik na zbiórce powiedział coś takiego, co zmroziło nam krew w żyłach, a zarazem było aktem niesamowitej odwagi i przejawem godności oficera, wtedy Ludowego Wojska Polskiego. Weźcie swoje listy od najbliższych i inne osobiste rzeczy, bo może zdarzyć się tak, że ogłoszą wyjazd pułku do Borów Tucholskich pod namioty. Wasza broń i mundury alarmowe zostaną tu w jednostce. Przyjdzie inne wojsko. Ubierze wasze mundury. Ze stojaków weźmie waszą broń i wyjdą na ulicę. Robiąc to, co w 1970 tu na Wybrzeżu. Dotarło do nas, o czym mowa. Tego oficera wspominałem przez te wszystkie lata, zwłaszcza teraz, gdy rozbrojono i podzielono żołnierzy, zwłaszcza w okresie tak zwanej pandemii, zmuszania do przyjmowania preparatów, które spowodowały i spowodują jeszcze wiele tragedii i nieszczęść. Pana i panu podobnych oficerów i podoficerów cechuje podobna odwaga, która kiedyś dla mnie była inspiracją do innego postrzegania obowiązku wobec ojczyzny, co tamtych oficerów i podoficerów. Bo pewnie było ich więcej niż mój dowódca plutonu. To wy ponosicie trudy przykrości personalnych rozgrywek z powodu ludzi, którzy hańbią mundur. Wojsko jest tak samo upolitycznione, a może jeszcze bardziej. W Polsce nie ma już jednostek sowieckich. Cóż z tego, gdy są inne, zainstalowane, aby bronić interesów podłej i niewdzięcznej nacji, która nie pierwszy raz wbijała nam nóż w plecy.
Teraz jednak rządzi od 1989 roku. Rabuje, niszczy i morduje. Czemu piszę o tym wydarzeniu z porucznikiem, dowódcą plutonu, w którym służyłem? Bo sytuacja może się powtórzyć. Wojsko jest rozbite na obozy, podzielone. Armię pod pozorem pomocy Ukrainie rozbraja się. Gdy zakończą konflikt, może się zdarzyć. I myślę, że tu o to chodzi, że okrzepłe w bojach ukraińskie wojsko, uzbrojone w broń, którą nam zabrano, może być wykorzystane do kolejnego rozbioru. I to w krwawszym jeszcze scenariuszu niż w 1944 roku. Jestem gotów, gdy coś się zacznie dziać, stanąć tam, gdzie powinienem. Pozdrawiam i dziękuję za postawę. Ja tam nie byłem, ale my byliśmy. My, żołnierze rezerwy, już to znamy i nie damy się zmanipulować. Jest to kolejna dziwna anomalia, kiedy właśnie dzisiaj żołnierze rezerwy są wzywani nie tylko do odbycia ćwiczeń, ale też w wieku 60 lat dostają powołania, dostają karty mobilizacyjne. A wojsko zawodowe co ma robić? Zamienić się w kadrę menadżerską? W menadżerów pola walki? Którzy tylko zarządzają zza biurka? Jak na Ukrainie, kiedy ewakuuje się młodych, a starych, którzy jeszcze pamiętają dzieje Polski, wysyła się na przemiał? Koledzy rezerwiści, bądźcie silni i pewni siebie. Znamy naszą historię i czujemy zagrożenia. I wiemy, jak się zachować w chwili próby. Ku chwale ojczyzny.
Drodzy widzowie, realizacja nagrań wymaga nakładu pracy i pokrycia kosztów. Jeżeli chcieliby Państwo wesprzeć media społecznościowe Konkretny Kanał, możliwe jest dokonanie darowizny na wskazany numer konta. Polecam również zasubskrybowanie wszystkich kanałów na platformach YouTube, Facebook, X, TikTok oraz Rumble. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie, Anna Luiza Stec.